czternastego lutego, czyli Dzień Świętego Walentego, to jedno z niewielu świąt, które przyszło do nas z Zachodu i trwale wpisało się w polską kulturę. Tego dnia na ulicach i witrynach sklepowych mamy okazję oglądać tysiące czerwonych serc. Choć symbolizują one miłość, nie wszystkim kojarzą się pozytywnie.
Nie, dla mnie to jest głupota ogólnie.
A dlaczego dla ciebie jest to głupota?
Bo ja tego nie świętuję i tyle.
Wszystko ma wady i zalety.
A jakie pan widzi wady y, walentynek?
Niektórzy ludzie tak się dorabiają na sprzedaży serduszek, że inni im później zazdroszczą.
Większość ludzi cieszy się jednak z okazji do spędzania romantycznych chwil.
To jest bardzo miły i przyjemny dzień. Z chęcią spędzam go z moją ukochaną osobą. Bardzo się cieszę, że u nas w Polsce jest taki popularny i, i możemy go obchodzić.
Walentynki? Generalnie myślę, że przyjemne święto. No, myślę, że za, cały czas trzeba sobie okazywać uczucia, ale taki jeden dzień w roku zawsze jest takim miłym dodatkiem.
Do święta w ogóle, no żeby no, to było tak, ja bym no, powiedzieć, żeby ta miłość górowała nad wszystkim.
Są i tacy, którzy chwilę tę muszą spędzać w samotności.
Nie lubię walentynek.
Dlaczego nie lubisz walentynek?
No bo wszędzie jest tak słodko i single <laughs> są nieszczęśliwi.
Istnieją jednak różne rodzaje miłości, a wielkim uczuciem można darzyć również ojczyznę, o czym przypominają narodowcy.
Chcemy promować patriotyzm, chcemy promować miłość do ojczyzny i robimy to właśnie w Walentynki, już po raz kolejny zresztą w Łodzi od kilku lat organizujemy tą akcję. Chcemy pokazać Polakom, że oprócz tej, tej miłości do konkretnej osoby, do, do, do bliskich, do swoich bliskich, należy również pamiętać o miłości do ojczyzny. Niestety wielu Polaków dzisiaj o tym zapomina. Wynika to mo- może z tego, że po prostu Polacy kojarzą patriotyzm z klęskami. Nie, nie jest to do końca poprawne myślenie, ponieważ y, oczywiście bardzo ważnym elementem patriotyzmu jest oddawanie hołdu y, polskim bohaterom narodowym, natomiast na pewno nie jest to jedyna rzecz. Równie ważnym elementem jest pozytywna działalność społeczna, działalność charytatywna na rzecz naszej ojczyzny, która jest naszym domem. Dlatego właśnie rozdajemy plakaty patriotyczne, darmowe plakaty patriotyczne przechodniom. W tym roku na plakacie widnieje wizerunek dużego polskiego orła w koronie, który na pewno jest najlepszym, najlepszym symbolem polskiego patriotyzmu.
Fajnie, że nie, pamiętamy tej miłości nie tylko do drugiej osoby, ale również do tej ojczyzny, której tak no dzisiaj nie ma za bardzo. Ludzie tak nie bardzo kochają naszą ojczyznę, a fajnie, że się o tym myśli, ktoś na to zwraca uwagę. Także generalnie, generalnie super sprawa.
A czy kochacie za coś swoją ojczyznę?
Eee, Olcia, ty się pierwsza wypowiedz.
<laughs> Tak, za piękną tradycję, jaką mamy w ogóle w naszym kraju. Różne, różne polskie tradycje, takie począwszy od, od jedzenia po jakieś różne zachowania, to jest naprawdę coś pięknego. Mamy wspaniałą historię jako kraj, to jest coś niesamowitego. A poza tym, no, ojczyzna to ojczyzna, tu się wychowaliśmy, tutaj żyjemy i po prostu kochamy nasze środowisko, w którym żyjemy.
Walentynki. Dla jednych komercja, dla innych święto zakochanych. Ale jak wiemy, z miłością różnie bywa. Dlatego warto pamiętać tego dnia również o ojczyźnie, bo ona jest zawsze dla nas. Patrycja Jamroziak, eMisjaTV.